W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przychodzę do Ciebie, Trójco Święta, razem z córeczką małą woli Bożej, ze sługą Bożą Luizą Piccarretą, prosząc, byś przygotowała mnie, Trójco Święta, każdego z nas, do świętego przeżywania Bożego Narodzenia. Luizo, mała córeczko woli Bożej, towarzysz nam, towarzysz mnie w tym spotkaniu. Amen.
Uwielbiam Cię w przypływie i odpływie, zagarnij mnie w ocean blasków Twych. Tu dusza ma i serce, ciało w świetle, Jezu, u Ciebie. Tu dusza ma i serce, ciało w świetle, Jezu, u Ciebie.
Z pism Luizy Piccarrety.
Nowennę Bożego Narodzenia zaczęłam odmawiać w wieku około siedemnastu lat w przygotowaniu do Świętego Bożego Narodzenia, ćwicząc się w różnego rodzaju aktach cnót i umartwień. Szczególną uwagę przykładałam do uhonorowania dziewięciu miesięcy, jakie Jezus spędził w matczynym łonie, należących do tajemnicy wcielenia, i poświęcałam na medytację dziewięć godzin każdego dnia. Pierwsza godzina. I tak, na przykład, przez jedną godzinę przenosiłam się myślą do raju i wyobrażałam sobie Trójcę Przenajświętszą. Ojca, jak wysyłał Syna na ziemię. Syna, jak z gotowością podporządkowywał się woli Ojca. Ducha Świętego, jak wyrażał aprobatę. Mój umysł był zmieszany, podziwiając tajemnicę tak wielką, miłość tak wzajemną, tak jednakową, tak silną pomiędzy nimi i w stosunku do ludzi, a potem niewdzięczność ze strony ludzi, a zwłaszcza moją, iż mogłabym tak rozważać nie tylko jedną godzinę, ale cały dzień. Jednak głos wewnętrzny mówił do mnie: dosyć, przyjdź i zobacz inne eksplozje mojej miłości, jeszcze większe.
Uwielbiam Cię, najcichsza obecności, zachwycasz mnie łagodnym pięknem Twym. Pokorny tak, że jedna moja myśl zasłania Ciebie. Uwielbiam Cię i wiem, nie muszę wiedzieć, znalazłem Cię w głębinach duszy mej. W milczeniu Twym odkrywam słowo Twe. Już jestem w niebie. Uwielbiam Cię, dawanie, przyjmowanie, najcichszy król, w oschłości płodność trwa. Nachylam się ku źródłom mego bytu, znajdując siebie. Uwielbiam Cię w przypływie i odpływie, zagarnij mnie w Ocean blasków Twych. Tu dusza ma i serce, ciało w świetle, Jezu, u Ciebie. Tu dusza ma i serce, ciało w świetle, Jezu, u Ciebie.